Luki to co bombeczka za zdrowie babki? Okajge.
Dzięki, Hydro. Nie ma żadnego Jagera, kurwa. Dzięki, Klemencisko, za pięć miesięcy. No wypiłbym za zdrowie babci, ale kurwa, no.
Nie można, no.
Jest jak jest. Elo.
Chodź tu, Patryk. Przyszedłem cię uratować, kurwa.
Nie no kurwa, ty jeszcze dodatkowy kity?
A ty jeszcze, kurwa, doniosłeś.
Kurwa, stawiaj to.
Ja pierdolę. Kurwa, to jesteśmy...
Stawiaj to, kurwa.
A tu jeszcze pizza jedzie.
Pizza może być.
Chcieli jakieś nie?
O kurwa, się zaraz żygam, ty.
Eee!
O.
Eee!
Nie, nie żygaj, nie żygaj.
O.
Kurwa, masz takiego samego jak ja!
O. O.
Kondonie jebany, półki!
O, kurwa.
Pij to, kurwa, mnie nie denerwuj.
Poczekaj, poczekaj. Kurwa, no naprawdę już mam dosyć, kurwa, no. A nie chcę znowu, żeby tak się skończyło, żeby ktoś za mnie streama kończył, kurwa. Przepraszam, kurwa, no. Nie moja wina, że <laughs> zgankowali mi chatę i chuj. I trzy jagery, kurwa. Musiałem wypierdolić na hita.